Ta uboga wdowa wrzuciła więcej niż wszyscy inni. Warto przypomnieć sobie, kim dla Żyda jest uboga wdowa. W ogóle wdowa miała takie prawo, aby po śmierci jej męża za żonę pojął ją jej brat, ale czasami tak się nie mogło zdarzyć. Wdowa zatem w kontekście czasów Pana Jezusa była osobą bardzo samotną, a w świecie, w którym rządzili mężczyźni i to na nich było budowane społeczeństwo, była osobą pozostawioną całkowicie sobie. Co prawda prawo żydowskie przewidywało coś takiego jak żniwa ubogich, to znaczy człowiek, który posiadał pole albo winnicę, nie mógł zebrać z nich zbiorów do samego końca. Musiał pozostawić coś dla tych, którym w życiu wiodło się gorzej, którzy byli ubogimi, przybyszami, sierotami lub wdowami. Ale wiemy, jak to bywa w praktyce. Prawo swoje, a życie swoje. Więc wdowa za czasów Pana Jezusa była kimś, kto był w zasadzie na końcu łańcucha pokarmowego, można by powiedzieć. I tym bardziej, kiedy Pan Jezus mówi, że uboga była ta wdowa, to rzeczywiście trzeba się tym przejąć i tym bardziej próbować zrozumieć, co Pan Jezus przez jej przykład chce nam dzisiaj pokazać. Mówi Pan Jezus, że ona wrzuciła więcej niż wszyscy inni. O jakie więcej chodzi? Nie wrzuciła więcej pod względem materialnym. Miała dwa pieniążki i mówi Pan Jezus, znając jej serce i jej życie na wylot, że wrzuciła wszystko, co miała na swoje utrzymanie. Czy była głupia? Nie. Ta uboga wdowa ufała Panu Bogu, że kiedy Jemu odda wszystko, co stanowi jej życie, to życie będzie dobre. To Pan Bóg ją przez to życie poprowadzi. To nie jest głupota. To jest wielka mądrość. Chociaż w oczach ludzi czasami takie gesty, czasami taka miłość jest głupotą. Myślę, że można by tą Ewangelię podsumować sformułowaniem, że w życiu nie liczy się ilość, w życiu chodzi o jakość. I może też dobrze by było, gdybyśmy jako Kościół w końcu tę prawdę zrozumieli.